No, jestem mamą czwórki dzieci w wieku od siedemnastu do dwudziestu sześciu lat. Chciałam opowiedzieć tą historię ze względu na to, że po prostu obecnie sytuacja polityczna, społeczna jest bardzo nieprzychylna wobec dzieci z powikłaniami poszczepiennymi. Nie ma żadnych funduszy odszkodowawczych. No i tak naprawdę wszystkie koszty związane z rehabilitacją musi pokrywać rodzic. Często konsekwencją właśnie takiego obciążenia finansowego też jest rozpad rodziny, tak jak w mojej sytuacji. No i chciałam tutaj powiedzieć, że z nopami miałam do czynienia tak naprawdę już u siebie, z czego nie zdawałam sobie sprawy, dopóki właśnie no, nie zaczęło działać stowarzyszenie i nagłaśniać tej sprawy, bo wówczas, kiedy moje dzieci były jeszcze małe, nie było stowarzyszenia Stop Nopy. Tak naprawdę byłam zupełnie nieświadoma w temacie. To, co nam przekazywano publicznie na temat szczepień, to były same plusy. No i do tej pory właśnie, dopóki y, nie dowiedziałam się o skutkach y, niepożądanych szczepień, uważałam, że te procedury są jak najlepsze, po prostu, no, tak jak większość społeczeństwa, tak, że są nam potrzebne. No ale okazało się, że właśnie jak zaniechałam szczepień w dwa tysiące szóstym roku, to moje dzieci nagle przestały chorować zupełnie. Moja profilaktyka z tego tytułu, że jestem też z wykształcenia magistrem zielarzem, opierała się głównie na naturalnych metodach, które zupełnie wystarczyły, aby zabezpieczyć je przed jakimikolwiek infekcjami. U moich dzieci, u najstarszego syna, począwszy od pierwszego szczepienia w szpitalu, pojawiły się no, podwyższone wskaźniki, tak, prób wątrobowych. Nie wiedziałam wtedy, skąd to się bierze. Dopiero w późniejszym czasie doszłam do wniosku, że mogło to być konsekwencją szczepionki W Z W B. Po kolejnym szczepieniu mój najstarszy syn dostał po prostu krztuśca. Byliśmy u lekarza. Nie był, nie była to taka jakaś mocno zain-, intensywna choroba, ale bardzo uciążliwa. Przez trzy miesiące taki męczący kaszel, który no, dało się eliminować y, dzięki właśnie napowietrzeniu syna na świeżym powietrzu. Także nawet y, w środku zimy był <laughs> werandowany na zewnątrz, żeby właśnie tego, tych ataków kaszlu nie było. Później Okazało się, że syn miał różnego rodzaju napięcia mięśniowe. Ja też nie kojarzyłam zupełnie, z czym to się wiąże, ale nagle w pewnej chwili zaczął wyginać się w pałąk. No później wyszła z tego zdiagnozowana skolioza, z którą no niestety do tej pory musi się borykać i ciągle być rehabilitowany. Był taki moment w życiu mojego najstarszego syna, kiedy rozwijał się właśnie w miarę prawidłowo, zaczął mówić w wieku ośmiu miesięcy, czyli tak bardzo standardowo, albo nawet wcześniej niż zwykle. Natomiast po przyjęciu szczepionki M R, M R N A, mowa zanikła całkowicie. Pojawiła się straszna alergia, ciężka w ogóle do, do ogarnięcia, tak? Czyli prawdopodobnie wysoki stan zapalny, bardzo wysokie I G E. No, dzięki diecie żeśmy ten stan troszeczkę poprawili, ale też to jest tak cały czas, musi być monitorowane. To jego uczulenie, ta jego alergia, musi wielu produktów po prostu unikać. Definitywnie moje oczy otworzyły się, kiedy mój syn po szczepieniu w wieku, zdaje się, ośmiu lat, kiedyś ten kalendarz wyglądał troszeczkę inaczej, dostał, po prostu zachorował na odrę. Dostał tej wysypki odrowej i to objawiało, objawiało się dość tak intensywnie u niego. Miał wysoką gorączkę i leżał tak plackiem około tygodnia. Później, no oczywiście lekarze tego nie diagnozują, ja na własną rękę musiałam y, zrobić badania przeciwciał, gdzie one tam były takie wystrzelone mocno do góry. W tym czasie moja najmłodsza córka miała bodajże pół roczku. Ona też od niego złapała tą odrę, ale u niej, dzięki temu, że ona była właśnie karmiona naturalnie, to ta odra po niej spłynęła jak po kaczce. Dziecko półroczne. Nie miało jakby tam yy, zanikło apetytu, miała jedynie wysypkę, tak, nie miała gorączki. Także bardzo łagodnie wtedy przeszła to, tą odrę, mimo że miała tylko pół roku. Zaczęłam mojego najstarszego syna leczyć po zaprzestaniu szczepień w wieku ośmiu lat. Wtedy byliśmy na turnusach rehabilitacyjnych, walczyliśmy z napięciem mięśniowym, osłabio-, napięcie tułowia było osłabione, wzmożone napięcie rąk na przykład, co dawało objawy dysgrafii, ogromne problemy właśnie z pisaniem. Było tak, że nauczycielka musiała najpierw jemu ołówkiem pisać, tak, całe wyrazy, on musiał poprawiać dopiero po, po, po tym ołówku, tak, to pisanie.
No i ta rehabilitacja trwała bardzo długo, krok po kroku. Jego sytuacja powoli zmieniała się. Tak naprawdę to właśnie detoksykacja dopiero pozwoliła mu ruszyć z miejsca. On zdał egzaminy normalnie gimnazjalne, co prawda miał tam te ulgi różne e, systemowe. E, dostał się do szkoły, do liceum ogólnokształcącego i w tym czasie naprawdę była bardzo intensywna rehabilitacja i odtruwanie. Także kroplówki wzmacniające głównie, bo tutaj przy alergii bardzo duże niedobory są minerałów, makroskładników, więc to jakby dawało jemu siłę, kondycję taką ogólną wzmacniało, a także stosowanie właśnie naturalnych preparatów przeciwzapalnych. No i takiej rehabilitacji odtruwającej typu body detox y, też właśnie mu bardzo pomogło, nawet w tych y, zaburzeniach napięcia mięśniowego po tym body detoxie. Te napięcia znacznie, znacznie ustąpiły, że syn był w stanie na przykład dotknąć rękami podłogi, czego <laughs> wcześniej w ogóle nie, nie, no, nie miało to w ogóle żadnego, nie było to w jakiś sposób możliwe dla niego. No, w związku z powikłaniami poszczepiennymi u dzieci musiałam zrezygnować z pracy zawodowej. Pracowałam jako nauczyciel biologii, więc automatycznie przeszłam po prostu no, na y, utrzymanie męża, bo wówczas wtedy nawet nie było świadczenia tak zwanego opiekuńczego, więc y, sytuacja nasza materialna po, znacznie się pogorszyła. Później no, weszły te świadczenia wszelkie na dzieci niepełnosprawne i troszeczkę to poprawiło sytuację, aczkolwiek koszty rehabilitacji są po prostu ogromne. To dotyczy skutecznych terapii, bo mamy na N F Z różne takie formy rehabilitacji, które niekoniecznie są skuteczne. Natomiast te, które pomagają rzeczywiście, to wiążą się z kosztami typu około dwudziestu tysięcy na przykład za turnus. Także y, cały czas y, jakby muszę starać się o te środki, żeby utrzymać najstarszego syna, jak również i młodszego syna, który ma znacznie cięższe powikłania niż ten starszy. Także tutaj toczy się bój o, o środki finansowe. Państwo nie zabezpiecza nas w, w tym zakresie zupełnie. Mój drugi syn bezpośrednio po pierwszym szczepieniu w szpitalu dostał silnych bólów brzucha. Brzuch był bardzo wzdęty, był na oddziale odgazowywany.
Przez pierwsze trzy miesiące miał nieustające kolki, takie, że no płakał praktycznie dzień i noc. Ja nie pamiętałam czasami, jak się nazywam, ze zmęczenia. Stopniowo myślę, że karmienie naturalne spowodowało, że ten stan zapalny powoli wyciszał się. Jednakże no, po kolejnych szczepieniach znowu pojawiały się kolejne problemy. Mój młodszy syn w zasadzie ruchowo rozwijał się dobrze, natomiast mowa została zablokowana całkowicie. I tak naprawdę dopiero w wieku dziesięciu lat, po konferencji, która odbyła się na Uniwersytecie Warszawskim, konferencji międzynarodowej, gdzie przyjechali specjaliści ze Stanów Zjednoczonych, była możliwość jakby wejścia w tematykę przyczyn autyzmu. Dopiero od tego momentu ja zaczęłam sobie zdawać sprawę, co tak naprawdę jest przyczyną takiego stanu rzeczy, tak? Mój młodszy syn był bardzo nadpobudliwy, był sprawny ruchowo, ale nie był w stanie nawet na sekundę usiąść na miejscu. Z tego tytułu miał na początku nauczanie indywidualne i to pięćdziesiąt kilometrów od domu, bo nikt nie chciał go przyjąć do żadnej placówki. No bo jak poszłam do przedszkola i on chwila, moment i znalazł się na czubku drzewa, no to, to przerażało, tak, wiadomo, przerażało. Ja musiałam sobie z tym radzić, żeby po prostu no, nie doszło do jakiejś tragedii. Mimo wszystko, jak córka najmłodsza się urodziła, to syn uległ wypadkowi pogryzienia przez psów, przez psy i no, powiem szczerze, z jednej strony bardzo bolesna sytuacja, a z drugiej odszkodowanie, które dostawaliśmy na syna, pozwoliło, że ja mogłam go rehabilitować z powodu zaburzeń poszczepiennych. To tak bardzo przykre i bolesne. Gdy szłam z dziećmi na szczepienie, oczywiście byłam informowana, że może być jakaś gorączka, ale nic poza tym. U moich dzieci nigdy nie było gorączki bezpośrednio po szczepieniach. Natomiast pojawiała się silna alergia, rozwijająca się tak mniej więcej dwa tygodnie po szczepieniu. No niestety nie byłam świadoma, a wręcz byłam e, zniechęcana do diagnostyki. Dopiero po pewnym czasie, właśnie po tej konferencji, spróbowałam sama na własną rękę zrobić diagnostykę alergii, co, na jakie produkty dzieci są uczulone i dopiero wtedy jakby ich stan zaczął się stopniowo poprawiać.
Na pewno bardzo bym chciała, żeby czas się cofnął, bo w życiu bym takiej drugi raz decyzji nie podjęła, bym uczyniła wszystko, co tylko byłoby w zasięgu moich możliwości, żeby nie poddać moich dzieciom, moim dzieciom żadnych zabiegów profilaktycznych, zawierających między innymi właśnie związki rtęci, żywe patogeny jak prątki gruźlicy, jak wirusy odry, różyczki czy ospy. Odstąpienie od szczepień było moją najlepszą decyzją, jaką podjęłam w życiu. Obowiązek szczepień według prawa jest nielegalny tak naprawdę, bo paragrafy na przykład sto dziewięćdziesiąt jeden mówią, że przymuszanie do jakiegokolwiek zabiegu jest karalne i to nawet do dwóch lat więzienia. Także nasze państwo łamie prawo. W, praktycznie we wszystkich krajach Unii Europejskiej jest dobrowolność. My nie jesteśmy jakimś wyjątkowym narodem, którego, który trzeba poddawać takim procedurom medycznym. Dla mnie szczepienia są wyjątkowo niebezpieczne, szczególnie gdy tak naprawdę nie prowadzi się żadnej diagnostyki u dzieci wcześniej, nie wyklucza się żadnych przeciwwskazań, bo moje dzieci na przykład no, mają problem metaboliczny genu M T H F R, który wpływa na jakby brak usuwania metali ciężkich. Dla nich to jest zabójcze po prostu. Nikt mi o tym nie powiedział, musiałam sama do tego dojść, że po prostu wiele osób, które właśnie posiada ten gen, a jest to prawdopodobnie, jak mówią genetycy, siedemdziesiąt procent społeczeństwa, bo tak właśnie z rozmów genetyków to wygląda. Oczywiście za, za to usuwanie, za to detoksykację jest odpowiedzialne kilka genów, także no każdy z nas ma, może mieć przynajmniej jeden z tych genów. I to zależy od nasilenia właśnie, od tego, ile posiadamy takich genów y, zmodyfikowanych, które nie pozwalają nam skutecznie usuwać toksyn z organizmu. Dla rodziców dzieci autystycznych to jest bardzo ważny temat. Te szczepienia profilaktyczne tutaj powinni rozważyć, na ile dziecku mogą zaszkodzić, a na ile to będzie im w jakiś sposób potrzebne. Tak naprawdę istnieje wiele metod, które pozwalają zapobiegać wszelkim chorobom zakaźnym.
Albo skutecznie je leczyć. Żyjemy w takim czasie, kiedy choroby zakaźne da się leczyć. Tutaj wszyscy naturoterapeuci radzą sobie doskonale z chorobami zakaźnymi. Nie wiem, dlaczego lekarze sobie z tym nie radzą. Czy nasze ministerstwo sobie z tym nie radzi. Bo my jako naturoterapeuci doskonale sobie radzimy z wszelkim kowidem, grypą, z różnymi y, chorobami nawet wieku dziecięcego. Są proste metody i skuteczne. I odwołuję się, żeby po prostu poszerzyć, poszerzyć swoją wiedzę, bo jeśli jesteśmy świadomi pewnych konsekwencji i świadomi mm, profilaktyki właśnie możliwej na różne sposoby, które możemy zasięgnąć no, z wielu źródeł. Tak naprawdę teraz mamy dostęp do, do wielu źródeł, żeby po prostu się doszkolić, doinformować i wiedzieć, jak postępować, żeby dziecku własnemu nie szkodzić. Myślę, że jest to najwyższa pora, abyśmy jako społeczeństwo zintegrowali się w kierunku właśnie obrony przed presją urzędników wymuszających na nas te zabiegi profilaktyczne, zarówno na dzieci, jak i dorosłych. Miałam możliwość rozmowy z taksówkarzem, który właśnie też się chwalił, że nie chciał przyjąć i do końca się bronił przed przyjęciem ostatnich zabiegów profilaktycznych, no ale na, na ostatniej mecie, że tak powiem, wymiękł pod wpływem presji. I myślę, że tutaj takie grupy wsparcia są wskazane, żebyśmy potrafili się wzajemnie wspierać w tej sytuacji, bo może być różnie, szczególnie gdy zbliżają się różne okresy sezonowe. Wówczas może to okresy sezonowych przeziębień, tak? Może to być wykorzystane właśnie do siania paniki, siania takich pandemii, jaką mieliśmy ostatnio, w zasadzie pseudopandemii, bo statystyki były jednoznaczne. Na chorobę były narażeni tylko, były narażone tylko osoby, które faktycznie miały jakieś tam obciążenia zdrowotne, także musimy bardzo analizować to, co się dzieje wokół nas i skupić się też na zdobywaniu wiedzy, bo to daje nam pewność siebie, że postępujemy właściwie i nie ulegniemy właśnie niepotrzebnej presji, która może skończyć się dla wielu osób tragicznie pozbawieniem życia, bo sama mam doświadczenie z osobami z rodziny, które uległy presji i niestety są już na tym lepszym świecie. Jestem mamą czwórki dzieci w wieku od siedemnastu do dwudziestu sześciu lat.
I każde z tych dzieci niestety doświadczyło jakiegoś nopu. Jak opowiadałam wcześniej, że po prostu no, ta dwójka najstarszych synów e, przeszła to bardzo ciężko i rehabilitacja cały czas trwa. Natomiast ta dwójka młodszych dzieci praktycznie dzięki temu, że ja zaprzestałam tych szczepień bardzo szybko, jak u syna w wieku półtora roku, najmłodszego i córki tylko po przyjęciu szczepień w szpitalu, ich zdrowie znacznie odbiegało od całej populacji jakby. Po pierwsze, że nigdy nie przyjęli antybiotyku do tej pory, bo nie było takiej potrzeby. Nigdy ciężko nie chorowali. Jeśli były jakiekolwiek infekcje, to były to infekcje bardzo lekkie, dające się wyleczyć naturalnymi metodami. Ale generalnie przy stosowaniu profilaktyki prozdrowotnej to tak naprawdę sporadycznie zdarzały się infekcje. Ta dwójka moich młodszych dzieci była przyjęta do szkół sportowych i trenowała albo piłkę nożną jak syn, albo piłkę siatkową jak córka. Mieli znacznie lepszą kondycję od swoich rówieśników. Do tej pory zresztą ta ich kondycja fizyczna jakby jest ponad y, przeciętna. Córka na przykład gra w, w drużynie męskiej, bo dziewczynom się nie chce już w tym wieku grać, nie mają siły, a ona ma wystarczająco dużo siły. Eee, cóż, ja mogę jeszcze dodać, na pewno intelektualnie też dużo lepiej e, prosperują i funkcjonują. Tak naprawdę to oni wychowali się sami, bez mojego większego udziału, bo ja musiałam się zajmować dwójką starszych dzieci. Są bardzo samodzielni. Mój najstarszy syn, dzięki mojej wytrwałości, zresztą jego wytrwałości, bo to tutaj ważna była jego determinacja, świadomość, osiągnął to, że on w tym momencie pracuje w zawodzie nauczyciela, pedagoga specjalnego, jak również no, będzie bronił magistra. I to jest nasz osobisty sukces, osiągnięty bardzo ciężką pracą, dużymi nakładami finansowymi i niestety rozpadem rodziny. No ale to było już zupełnie ode mnie niezależne. No powiem tak, chętnie bym porozmawiała z głównym inspektorem sanitarnym, informując go przede wszystkim o mm, bezprawiu, jakie stosuje na obywatelach polskich.
Do tej pory procedury medyczne były nielegalnie wymuszane, zresztą nadal będą nielegalnie wymuszane, bo jakby prawa człowieka czy wszelkie prawa nasze konstytucyjne mówią dokładnie, że y, jesteśmy wolnymi ludźmi i my decydujemy o własnych, y, o własnym stanie zdrowia, my ponosimy te konsekwencje. A jeśli ktoś z urzędników chce na nas wywierać jakąś presję, no to powinien ponieść pisemną odpowiedzialność za to, co chce dokonać, tak, na naszych organizmach, proponując czy przymuszając nas do pewnych procedur medycznych. Tutaj powinna być pisemna odpowiedzialność za każdego pacjenta, który jest poddawany tym zabiegom. I mój syn na przykład najstarszy ma ogromną, miał ogromną pretensję do mnie za to, co mu zrobiłam, bo on widział doskonale, jak się rozwija jego młodsze rodzeństwo, które nie dostało tyle tych zabiegów medycznych i tak naprawdę to ich życie na przykład właśnie szkolne, towarzyskie, społeczne w ogóle inaczej wygląda niż jego. Bo tak naprawdę on jest na marginesie społecznym, jakby pod kątem towarzyskim, tak, tutaj ma duże problemy z kontaktami społecznymi. Może osiągnąć różne, że tak powiem, wypracować różne swoje ważne no, zainteresowania rozwijać w pewnych dziedzinach. Natomiast tak społecznie, jak większość autystów, to no, jest mu ciężko. Nie ma pomocy, nie ma żadnej pomocy psychologicznej tak naprawdę. Tym bardziej, że tutaj jeszcze rodzice są obciążani tak za, za stan swoich dzieci właśnie pod kątem złego wychowania. Większość społeczeństwa nie rozumie, że rtęć, rtęci nie da się usunąć wychowaniem. Natomiast dostęp do leków jest bardzo ograniczony. Na naszym rynku nie ma bezpośrednio leków, które usuwają rtęć. Te preparaty trzeba ściągać z innych krajów, z zagranicy, żeby móc osiągnąć jakiś taki spektakularny efekt. Natomiast no, ja sama doświadczyłam wielokrotnie takich negatywnych uwag, że jestem winna jakby za, złego zachowania, tak, moich autystycznych dzieci, szczególnie tego młodszego syna Pawła, który ma rzeczywiście bardzo głęboki ten autyzm. I tutaj cała wina no, spoczywa tak naprawdę taka społeczna na mnie, że to jest jakby kwestia, kwestia jego choroby jest jakby kwestią mojego wychowania, to zupełnie inaczej wygląda, bo y, też tutaj bardzo cały czas się doszkalam i wiem, że, że osoby z autyzmem mają bardzo zaburzony, zaburzoną fizjologię mózgu. Wystarczy, wystarczy właśnie wykonać pewne badania, żeby móc odróżnić złe wychowanie od zaburzeń neurologicznych. No ale zwykły, przeciętny człowiek po prostu tego nie rozumie, nie jest świadomy, że po prostu wiele chorób jest spowodowanych zwyczajnie zatruciem rtęcią. Często pojawiająca się agresja na przykład to jest efekt też e, niedotlenienia mózgu związanego z zatruciem właśnie metalami ciężkimi.